Targi ślubne wylądowały w Spodku w Katowicach. Kosmiczny klimat, ale kolorem dominującym nie był zielony, tylko biały. Liczna rzesza przybyłych na to spotkanie trzeciego stopnia odkryła, że w kosmosie też wszyscy łączą się w pary. Kosmiczna ekspozycja liczyła kilkaset stoisk, wśród których
Miłość kwitnie, co?
tysiące ludzi poszukiwały pomysłów na swój ślub. Jedni rozdawali oferty, inni je zbierali. Ci państwo planują spędzić romantyczny wieczór na analizie zgromadzonego materiału. Okazuje się, że targi przyciągają też ludzi z zagranicy.
Was hier auf Hochzeitsmessen los ist, welche Trends, Modetrends, Frisurentrends, sowie natürlich auch neuen Kontakt zu den Herstellern finden.
Chciałam zobaczyć, jak wyglądają targi ślubne w Polsce, jacy są producenci, jakie trendy mody, nowe fryzury.
A to już...
Próba generalna.
Od tego zaczynała większość przyszłych nowożeńców. I jeszcze przewrotne pytanie.
Tak.
Teraz poszukajmy stroju.
Podoba mi się ta sukienka kremowa cała z koronki.
A kiedy ślub?
piętnastego maja.
A to jeszcze dużo czasu. Zatem przyjrzyjmy się kreacjom prezentowanym przez modelki. W samo południe na scenie wystartowała gala. Gośćmi specjalnymi były Miss i wice-Miss Polski.
Chwila, w której usłyszałam, że jestem w top dziesięć, czyli w tej dziesiątce najpiękniejszych dziewczyn, no to to był bardzo miły moment. Pamiętam, jak przybiegłyśmy do pani Kariny, żeby ubierać się w suknię ślubną. Wszystkie czułyśmy się piękne, czułyśmy się pewnie. Moja mama, oglądając to z widowni, to wręcz się popłakała, więc myślę, że to jest taka najlepsza rekomendacja dla, dla pani Kariny. Mam chłopaka, tak.
Słuchaj, no to kiedy ślub?
<laughs> Nie powiem.
A ja powiem, powiem, że interes się kręci. Zarówno dosłownie, jak i w przenośni.
Jest bardzo duże zainteresowanie, jeżeli chodzi o suknie ślubne. Jestem tutaj akurat pierwszy raz na targach w Katowicach. No i jestem naprawdę pełna podziwu, bo ludzi jest mnóstwo i dużo osób się kręci wokół nas.
Ja jeszcze sukni nie mam, na razie się rozglądam tak ogólnie.
A teraz syndrom Kopciuszka, czyli czy książę próbuje dopasować pantofelek.
E, nie dzisiaj.
Ten książę już zadziałał.
Mm, raczej w sumie mamy chyba buty już, nie?
Mamy.
A ten?
Jeszcze trzeba dopasować, tak.
Nie umiem się zdecydować.
I nie jest to wcale dziwne, bo oferta jest olbrzymia. Czas na make-up. Ślub tej pani odbędzie się dopiero w czerwcu. Czy do tego czasu makijaż przetrwa?
Oczywiście.
Pani gwarantuje, tak?
Gwarantuję.
A teraz serio. Nowe trendy.
Trendami na pewno są naturalne kwiaty we włosach, odejście od welonów, delikatne stroiki, no i makijaże w kolorach dodających zdrowia i urody, czyli delikatne róże, pastele. Raczej w tym się będziemy w tej chwili obracać.
W takim razie coś dla panów.
To czym pojechałby pan do ślubu? Mercedesem czy Jaguarem?
No, bardziej Mercedesem.
A kolor?
Kolor? No, oczywiście czarny.
Taki może być?
Czarny.
Czarny, tradycyjnie.
Tak.
A gdzie, usiadłby pan gdzie? Z przodu czy z tyłu?
No, jak z przyszłą żoną, to chyba z tyłu.
Kilka wozów zmieściło się w środku, jednak przeważająca większość zaparkowała pod spodkiem. A wśród nich samochody retro, luksusowe limuzyny. Ile koni ma ta maszyna?
Dwa lub cztery.
Na razie są fizycznie nieobecne. Ten samochód to Hummer. Z boku wygląda już mniej tuzinkowo. Podobnie z tyłu. Zostaliśmy zaproszeni do środka.
W tym samochodzie jest na przykład z każdej strony telewizor, y, muzyczka, y, stroboskopy, lasery, dymownice, no taka pełna dyskoteka. Jest to taki najnowszy model Hummera, przedłużanego oczywiście.
Niezłe miejsce na imprezę, a może na kawalerskie. Był też autobus, w którego środku można by już zatańczyć pierwszego walca. Jednak to tylko środek transportu, a miejsce wesela, no cóż, buduje atmosferę imprezy. Na przykład detale składające się na całość.
Do tej godziny dwudziestej drugiej mamy pięknie na biało wszystko, a później włączamy kolory, stoliki, wszystko świeci. Czy na przykład tutaj, tak jak widzimy te motyle, czy, czy baldachim.
Wśród detali znaleźliśmy patent na to, jak
można zaskoczyć gości, znajomych dekoracją pasującą do danej uroczystości, no i oczywiście trzy razy tańszą od zwykłej białej świecy parafinowej.
Tajemnicą jest barwiona woda, olej oraz specjalny knot. Ważnym elementem imprezy jest muzyka. Oprócz prezentacji zespołów znaleźliśmy instrumentalistów oraz D J-ów. Czy coś nas jeszcze w tej dziedzinie może zaskoczyć?
Ludzie potrafią zaskakiwać, często starsze pokolenie prosi, wręcz żąda kawałków mega współczesnych. Z kolei często mamy też takie sytuacje, gdzie młodzi ludzie lubią się bawić przy muzyce, można by powiedzieć, takiej balowej, czyli tej starsze, takie klasyki polskie, a wręcz nawet walce, walczyki. Także ciężko powiedzieć o takich trendach, pełen przekrój, ale tak jak mówię, od lat osiemdziesiątych po współczesność.
Każdy marzy o wystrzałowym weselu.
Wybuchy, które, które same w sobie też mają energię. Wszyscy jesteśmy razem, Państwo młodzi są z przodu, to wszystko powoduje no, niesamowite, niesamowite podniesienie emocji, no i to wszystko później eksploduje, tak jak te fajerwerki.
Coraz więcej naszego świata przenosi się do wirtualnej rzeczywistości.
My proponujemy tworzenie stron ślubnych internetowych oraz galerii ślubnych. Może funkcjonować jako zaproszenie ślubne. Stanowi taki punkt wyjścia, zbiera wiele informacji takich funkcjonalnych, praktycznych, jak miejsce ślubu, data ślubu, informacje o parze młodej. Także stanowi taką bardzo funkcjonalną, ale też piękną i estetyczną oprawę ślubu.
A tu już bardziej przyziemnie i gadżeciarsko.
Bardzo ładne są akcesoria, tutaj wszystko.
E, na etykietki na wódki i dla gości bileciki.
To ważne zakupy, co?
No, <laughs> raczej tak.
Muszą być.
Kiedy już zaplanujemy wydarzenia, warto je utrwalić. Na międzygalaktycznych targach ślubnych fotografów, przepraszam, mistrzów fotografii było wielu. Często ich twórczość to prawdziwe dzieła sztuki.
Sesje dla odważnych ludzi są jak najbardziej e, artystyczne.
Nie ma granic?
Nie ma granic. Ogranicza wyobraźnia, no i chęć tych ludzi tak naprawdę.
Inni przekraczają granice w rzeczywistości.
Specjalizuję się w wyjazdach zagranicznych, czyli trafia do mnie klient bardzo nowoczesny, kochający przygodę. E, dzięki temu e, chcę zdjęcia inne niż wszyscy i nie ukrywam, że bardzo często są to spełniania jakichś marzeń, na przykład sesja w Kenii, sesja w Dominikanie, robię zdjęcia ślubne w Dubaju i potem na drugi dzień po, po plenerze wraz z parą młodą skakaliśmy ze spadochronów. Czyli wracam do tematu, kiedy e, zdjęcia są i jest też e, przygoda.
Zresztą w licznych konkursach na scenie można było oprócz innych nagród wygrać sesję fotograficzną. Takie oto były międzyplanetarne targi ślubne w Katowicach. Przez spodek przewinęły się tysiące ludzi.
Stanowiska są bardzo dobrze wyposażone w informacje, w przedmioty, które prezentują, czy tam suknie, to są fotografowie. Naprawdę wszystko jest zaplanowane i zorganizowane na pierwszym, pierwsze miejsce dla wszystkich.
Niemcy są w tyle za Polską, jeżeli chodzi o fryzury, kosmetykę, modę ślubną. Jesteśmy tu dlatego, że w Niemczech takie targi bywają tylko w dużych miastach i są gorzej zorganizowane.
Super, jesteśmy zachwyceni.
Jesteśmy pierwszy, jesteśmy pierwszy raz na targach właśnie w Katowicach, jesteśmy bardzo zaskoczeni właśnie takim y, sposobem przedstawienia właśnie targów ślubnych. Bardzo nam się podoba.
I na pewno z niektórych skorzystamy.